Peggy 18.
Siema, z tej strony Rafi1962, a to jest next serii Minecraft na modach. Okej, zagramy sobie dzisiaj na fortecy. Mam pozwolenie od Kennar.pl, twórcy tej paczki. No, <clears throat> więc zaczniemy sobie tą serię od dzisiaj. Bo już widzę dungeon jakiś i wioskę. I myślę, że tam się osiedlimy jakoś i będziemy próbować zdobyć ten zamek. A jak nie, to spróbuję domek zrobić, więc... Tak, muszę zmienić sobie na recipe. Od razu tutaj ściągamy. Dobra. Więc spróbujemy iść na tamte tereny. Bardziej. Lag, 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 lag. Dobra. Widzę, że to jest takie, że tak powiem, małe dosyć, jak widzę, ale w środku może być zło, więc spokojnie. Okej, dostałem znowu laga takiego. Pozbieramy sobie żarło, posadzimy z powrotem. Ziemnioki. Dobra. Co ja zrobiłem? Okej, jeszcze to posadzimy tutaj. Okej. Zamieszkajmy sobie w jakimś... O! O ten domek mi chodziło. Tu są zawsze... Znaczy zawsze. Zazwyczaj tak. I co? Yeah! Pięknie! Fuck us. Ubierzmy się. Zamieszkajmy sobie w tym domku. Może? No, tutaj. Już mamy crafting. Zróbmy sobie papu i skrzynkę.
Tak. Okej. Postawmy sobie skrzyneczkę. Tu wpakujmy te wszystkie itemki. W ogóle na G nie. Tutaj sprawdzamy, tak? Jak co się tworzy. Bardzo mi się podobała jedna rzecz. Mianowicie tutaj te orby. <clears throat> Orby są bardzo fajne. O, nice. Dobra. Chwileczkę, ze dwóch. Okej, jesteśmy z powrotem. Muszę włączyć te pierdzielone. Dobra, jesteśmy już. Musiałem wydmuchać sobie nos. Ale spoko. Tam jeszcze chyba można budki zrobić. Steel? Chyba nie można, ale spróbujmy. Nie. Do czego użyjemy tin? Tin, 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 tin. Tu jest. No ale sam tin. Smelting. No to kan dopiero tak coś. A Haumium. Haum. No to już chyba ma więcej zastosowań, nie? Proszę was. To dobra. Wow! Nice! Nice! Można zrobić z tego wiele fajnych rzeczy. O, kilo, dobra, to pięknie. Przede wszystkim narzędzia. Town Sword. Zróbmy sobie miecz. No w sumie może się przydać. O, okej, mamy. I idziemy do... Idziemy spróbować podbić dungeon. Lag. Tu jest ten dungeon. Tutaj wolnie. Walniemy sobie waypointa. Wiocha. Do domku raczej trafię. Bardzo mi się podoba to tamtą stronę, co jest tam. Przejdziemy się kiedyś tam. Na odcinku. Co to jest? No, widzę slime w kwapie.
O Boże święty, dobra. Tak, pisałem do samego Kennara na wiadomości, czy mógłbym nagrywać. On napisał, że mogę. No i fajnie, ucieszyłem się bardzo z tego, bo ta paczka mi się bardzo podoba. Nie wiem, zwiększę troszkę render distance. No i całkiem lepiej już jest. Dobra. Dobra, nawet sobie kilofa nie wziąłem, serio. Dobra. Tam już się coś świeci. Pochodnia. Tum, tum, tum. Dobra, wyjdziemy sobie na dół, na dół, na dół, na dół, na dół. O. Oh fuck. Dobra, nie. Tutaj bez kilofa nie ma sensu iść, więc pójdziemy sobie coś pokopać. Pójdziemy, znajdziemy sobie jakieś coś i z kilofem się tam przejdziemy też. Wykopiemy sobie tutaj dwa drewienka, potem to odbuduję albo coś. No i potrzebuję jeszcze jedno. Nie, tu nie ma. Dobra. I zetniemy sobie drzewko, żeby było na później, tak. Tak. Zmigamy, Jezus. Tak. Teraz można zrobić to. I to. Tak, siekierka się bardzo przyda, bo mamy Treecapitator i możemy wykopać wiele, wiele drzew. Tak? Tych chyba nie można, tylko te standardowe. Zapada noc. Dobra. Jest jakieś łóżko. Dawać łóżko. To nie mój domek. A.
Haja mój domek. Tu jest mój domek, nie? Naprzeciwko, tak. Dobra, ja zrobię małe, krótkie cięcie i powrócimy. Okej, jesteśmy z powrotem. Już jesteśmy z powrotem. Musimy poczekać to... No. O, tak. Rozwalam sobie drzewko i widzę creepiego. O, nawet dwóch. Fuck. Wow. Skeleton. Okay. Szczerze powiedziawszy, nie chciałbym natrafić na te mobki, te... No, musiałem się wstrzymać. Na te mobki, które są tak jakby ulepszone. To jest straszne. No, ale dobra. Tak, planuję zrobić z tego serię. Te mody tak bardzo mi się podobają, że wow. Nie? Dobra, idziemy sobie do domku. Weźmiemy sobie to, tak. Kilof. To rzucimy. Kilof nam taki starczy, no dobra. Więc idziemy na przygodę. Hurra. Ej, musieliście poskakać głupie leszcze. Dobra. Tu widziałem, tak, tu gdzieś było, o, jest. Tu jest ta dziura taka, bez skojarzeń. Tak, to wejście mamy gdzieś tak ogarnięte. Okej. Zobaczmy sobie narzędzia. Dobra. Słyszę zombiaczka. O, copper ore? Nie. Nie wiem, co to jest. O! To jest... Tu jest. Deep Iron Ore. Iron. Iron. Wybaczcie. Ale jeszcze nie. Okay.
Tego nie będziemy kopać. Znowu mamy Deep Iron. To chyba się przepali. Sprawdzimy. No to się przepali właśnie. Tu można robić z tego narzędzia. To jest właśnie przydatne. Okay. No kurde, to jest jakaś impreza, dobra. Okej. Okay. Tutaj zaznaczymy sobie waypointa. Coś. Nie wiem, jak to nazwać, jakieś coś. Dobra. Więc skończymy sobie odcinek. Albo nie. Jeszcze nie. Przejdźmy się. Sprawdzić ten spawn. O! Żelazo. Potrzebujemy łopatę. To zróbmy sobie łopatę. O! Okej. Tylko dwa gravel. Nie wiem, jak to się robi. Dobra, z czasem zaogarnę. Utknąłem, fuck. Dobra. Więc to byłby koniec tego odcinka pięknego bardzo. Ja się też z wami żegnam, więc do zobaczenia w kolejnym odcinku. No i lajkujcie mój ten piękny filmik. Dobra, więc siemanko, cześć.